Cześć, witajcie, witam was w nowym vlogu. W drugim odcinku skoszenia, skoszenia rzepaku i słuchajcie. Nie wiem, czy słyszycie. Idzie chmura, zaczyna kropić. Romeo tutaj kończy yy, przedostatnią odmianę. I tutaj został nam hektar siedemdziesiąt siedem odmiany Guzi. No i kurde, zaczęło padać. Mam z tyłu dwie przyczepy podpięte. Jedna nakoszona dzisiaj. I zaś kurde urlop. Romeo. No idę od, od, odsłonić przyczepę, co Romeo wysypie i arbajt do domu. No i Romeo zdążył wysypać, zaczyna padać, kurde, te żniwa w tym roku się tak idą jak krew z nosa, mordeczki, nie? No zobaczcie, Guzi, no jak mówiłem w poprzednim vlogu, z całego pola dostaliśmy sobie z spiżarni sześć procent ubytku na plonie, bo wyszły yy, oczywiście braki. O, już grzmi. Z każdej strony się błyska. Tak wyglądało, że ta chmura miała, chciała przychodzić, a kurde przyszła i pierdoli teraz, kurde, nie? Łan, zobaczcie, no łan taki, że pół na pół, pół zielony, pół suchy. Z tymi robakami z roku na rok jest coraz gorzej. Romeo zapierdziela. Ja mogę sobie na spokojnie zaraz jechać. Może zaraz błyśnie, co? Co wam coś nagram. A ile chowaczów na plandece siedzi? Coś tam ponagrywałem z drona. I tak praktycznie powiem wam, mordeczki, że ta pogoda się zapowiada do końca lipca taka. Nic nie zrobimy, kurde. Nic, jadę do domu, kurde. Widzimy się, jak będzie pogoda. Rolnik śpi, jemu samorośnie, jak to się mówi, nie? Wyciągnęło się już wszędzie równo. Spadam do domu. No, ładnie, nie? Ładne mamy żniwa w tym roku. Zjechaliśmy do domu, ulewa jak skurczysyn. Aż woda płynie na podwórku, widzę. Jak przestanie padać, to pójdę wam pokazać, ile napadało. Nic nie zrobimy. Ja pierdzielę. No i witam w kolejnej części naszego vloga.
Sami widzieliście, deszcz nas zgonił z pola i do, do dzisiejszego dnia praktycznie codziennie pada. Przez yy, trzy dni, jak się nie mylę, napadało prawie czterdzieści litrów na metr kwadratowy. Więc się robi plypra już na polach, się robi bardzo nieciekawie. Za chwilę będzie, kurde, czasami porastać w kłosach. Ale widzicie, teraz bierzemy się za pogoda barowa, bierzemy się za wywalanie obornika. Tutaj z, z naszej wiaty od byków. Jakie zajęcie trzeba sobie znaleźć, a teraz, że nie ma takiego nawału roboty jeszcze, to, to wyrzucimy, żeby później nie było niespodzianki, że trzeba wyrzucać obornik. Rzepak z dnia na dzień, cena idzie na dół kolosalnie. My sprzedawaliśmy do, yy, do Koronowa, do elewa, elewa, elewator Koronowo. Byczki są wypuszczone elegancko. No teraz aktualnie przestało padać, ale widzicie, jaka jest pogoda. Od rana leci taki kapuśniak. Nic na to nie poradzimy, no kurde, a jak się patrzy na pogodę, to do przodu prawie nie ma pogody na, przez, przez tydzień. Przez tydzień ma praktycznie codziennie coś tam padać. Kiedy to wykosimy, nie wiem. Powiem wam, że już nawet chęci trochę odchodzą. Jak się to wszystko widzi, ceny idą na dół, a zboża stoją, wszystko praktycznie stoi na polu w naszej okolicy. Troszkę rzepaki są skubnięte. No nam zostało, widzieliście, hektar siedemdziesiąt siedem do wykoszenia i to było na tyle z rzepaku. Co, co do wydajności jeszcze wam nie będę mówił, bo nie sprzedaliśmy jeszcze wszystkiego, no jeszcze hektar siedemdziesiąt siedem rośnie na polu, więc nie będę tutaj czarował, nie będę was tutaj okłamywał. Co do wydajności, wiadomo, Bizon nie pokazuje, nie ma komputera pokładowego, chociaż tym komputerem też chyba nie, nie, bym nie wierzył. No ale tak jest moje zdanie, jak się sprzeda i się ma fakturę, się policzy według hektarów, wtedy powinna wyjść dokładna średnia, a nie tam jakieś komputery, bo komputer zawsze pokaże tą chwilową tobie, chwilową wydajność. No i widzi, widzicie, no robimy sobie, szukamy sobie o roboty praktycznie przed żniwami. Wszystko jest porobione na bieżąco. Tam gdzie odwoziliśmy do Koronowa, to yy, praktycznie sto, yy, sto trzydzieści złotych, sto czterdzieści złotych różnicy co do yy, rola ciuchów. Zobaczcie, Romeo w swoim żywiole.
Przed chwilą jeszcze sobie założyliśmy do, do tyłu do Zetora. Yy... No. Obciążnik. A tutaj jeszcze wam pokażę, bo nie wiem, czy wam w jakimś filmie. Co? Co? Co?
Siema mordeczki.
No.
Dzisiaj mamy taką żniwną pogodę.
No ładna jest. Barowa.
Tak. Ale nie ma czym się przejmować. Jak my nie namłócim, to na Ukrainu namłócą.
No i przywiozą.
Przywiozą.
Dokładnie.
Nie ma problemu, my pójdziemy po zapomogę. Burmistrz nam da.
Ja. Minister rolnictwa też.
Kłamca! Oszust to jest. Czemu listy nie chce ujawnić? Boi się! Bo sam kurwa pieniążki na tym zrobił.
Przytulił.
No.
A co?
Wszyscy są mądrzy.
Do brania pieniędzy każdy jest, nie?
Czemu nie chcą ujawnić?
A oni chcą tylko rolnikom zamydlić oczy tymi pieniędzmi. A teraz przed wyborami?
Ale jak? No żadnych pieniędzy jeszcze nie dostałem.
No nie ma, ale dostałeś z pszenicy, chłopy.
Och tamter kurwa po tysiąc złotych.
Kilka złotych, kurde.
Teraz po trzy tysiące czekam.
No, zobaczymy.
No.
Czy mi się wierzyć nie chce, że tyle da.
Mi też się nie chce wierzyć. Oni muszą mieć jakąś kopalnię pieniędzy. Czemu nie mówią? Ze znajomym rozmawiałem. Czemu nie mówią, ile pieniędzy drukują w naszym kraju?
Nie wiem właśnie.
Drukują pieniądze, no. No tak gospodarzyć. To ja bym też chciał. Kasiory mi brakuje, odpalam maszynkę, drukuję i gra.
No to by nie było tak... No tak by dziwnie by było jakoś.
No ale tak nasz rząd robi, no.
No widzisz.
Nie mówią, przedtem jeszcze mówili, ile wpuścili w obieg, wydrukowali pieniędzy, a teraz nie mówią już tego.
Wiedziesz tak z otwartymi?
Nie wiem.
Zamknę. Zamknij wtedy.
Ale zaraz będzie ciąg dalszy.
I co, jesteś zły? Bardzo, nie?
Troszeczkę.
No i mordeczki mamy wyrzucone. Kawa spita w domu. Byczki jeszcze są na wybiegu. Romeo jechał po, po snopki do, do yy, stogu. I co? Zaczęło znowu padać. Leci taki kapuśniak. Będziemy ścielić sobie po dwie belki na, na, na kojec. Tu przy ścianie nie wywalaliśmy, bo jeszcze sucho jest. Sucha słoma. O ja. Pierwsze testy idą wideł do balotów z tyłu, przy ciapku, którymi wozimy tutaj się na kiszonkę sobie na wstecznym. Na ganek paszowy Romeo teraz jechał po, słom, po słomę, to pewnie przywiezie. Na tych widłach z tyłu też sobie jednego balota. No i nic nie zrobimy. Pierwszy sierpień, wszystko na polu stoi, kurde. A ja, tak to jest, kurde.
Robi się nieciekawie, powiem wam. Nie dość, że ceny teraz z dnia na dzień. Rzepak idzie na dół, a to jeszcze na polach ile stoi tego. Źle to już jest, ale źle to chyba jeszcze bardziej będzie, chyba mi się wydaje. I taki deszcz, co dzisiaj pada, najbardziej moczy. Wiadomo, rzepak szybciej wyschnie, ale w zboża, w tych plewach to kurde tak to długo trzyma, że musi być wiatr, słońce co najmniej trzy dni po takiej ulewie. A tutaj żadnego słońca w prognozie pogody nie widać. Wjeżdża wiejski sprzęt kaskaderski. Kurde, aż gumę pali. I co, jak się wiozło?
Ojej, Bajunia! Chłopie! Certyfikat tam jest nabity, zobacz.
Gdzie?
Producent!
No, no.
Niemen!
Dobra, odbijamy sobie, rozwalimy i jeszcze wam nagram, jak Romeo wiezie balota na tych, na tych widłach z tyłu. I dobra, jeden patyk jest fertyś. Elegancko. Idziemy zobaczyć, jak Romeo wiezie snopki. Teraz się rozpadało fest, bo aż z dachu kapie. Żyć nie umierać. Bajonia! Fajnie, wysoko. Z sianem kiszonką nie będzie problemu, bo tamte widły to mieliśmy od znajomego. Podnosiły praktycznie na tyle od ziemi. Jak się cofało, ale pada teraz, kurde. Bynajmniej byczki troszkę umyję. Teraz fest wali.
O, zobaczcie jak się... Zobaczcie jak się mietki cieszą. Romeo jechał po siano, bo tu nie ma. Teraz leje jak cholera. Sianko dostaną, bo sianka jeszcze dzisiaj nie dostały. Były od razu wygnane po sprzęcie. Hej, kolego. No, Romeo wjeżdża za sianem. Jak to mówią, siana na koncie nie ma, ale w stodole jest. Dobra. To już drugi pokos. Pachnie ładnie. I dobra, mordeczki, ja tutaj odwinę tego balota. Chyba troszkę siana im dam. Mam nadzieję, że vlog się spodobał. Miejmy nadzieję, że będziemy się widzieć w następnym na koszeniu rzepaku. Ale czy pogoda pozwoli, nie wiem. Czas pokaże. Pogodę nie przeskoczymy, nie? Trzymajcie się i nara!